Możesz zamknąć to menu ponownie klikając przycisk.
Witam, to jest kolejny let's play. Przepraszam, że tak przerwaliśmy, ale musiałem. Teraz jak widzicie, dalej kontynuujemy rozgrywkę.
Zbuduj więcej chat myśliwych oraz rzeźni i wyprodukuj wystarczającą ilość kiełbas. Przesuń kursor nad budynek rzeźni, aby zobaczyć, ile kiełbas jest tam dostępnych.
Dobrze. Teraz rozbudowaliśmy to wszystko. Każe nam zbudować więcej
Nasi osadnicy zbierają drewno i produkują żywność.
chat myśliwych.
Podstawy zostały zrobione. Teraz jesteśmy gotowi bronić naszej osady przed bandytami. Aby to zrobić, kolejnym krokiem jest awansowanie mnie na margrabiego.
Za chwileczkę bez awansowane, tylko zwiększę wydobycie drewna. Jak i zwiększę ilość... Aha, nie mam drewna. Czyli za mało wydobyli. Musimy niestety chwilę poczekać. Za jakiś czas będzie możliwość jakby przyspieszania gry, która znajdzie się w prawym dolnym okienku. Znaczy w prawym... <laughs> Przepraszam. Prawa dolna część mapy będzie zawierała taki przycisk, gdzie będą trzy cyferki. 1, 2 i 3. Utożsamiające się z tym, jakie jest tempo gry. Na razie niestety jej nie mamy. Jak tam budowa naszych budynków? No niestety kiepsko.
Otwórz menu awansu rycerzy na górze ekranu, klikając podświetlony przycisk.
To co tak miga tutaj. Klikam teraz to.
Menu awansu rycerzy pokazuje wymagania niezbędne do awansowania mnie na wyższą godność.
Muszę jeszcze rozbudować zamek.
Możesz je zamknąć, klikając ponownie przycisk.
Czyli to, ale nie mam kamienia. A gdzieś kamień jest na naszej planszy? Kamień jest tutaj, z tego co widzę. Więc trzeba będzie zdobyć nowe terytorium. Co nie będzie łatwe. Czy będzie łatwe? Będzie łatwe, będzie, przepraszam. Ile mam drewna? 9, więc możemy rozbudować chaty drwala, żeby zwiększyć.
Młody Markusie, jak dobrze wiesz, uzyskanie godności margrabiego jest ważnym krokiem w kierunku uczynienia tych terenów bezpiecznymi.
Tak.
Markusie, wysyłam ci trochę kamienia. Będziesz go potrzebować, aby ulepszyć swój zamek.
Aha, super, właśnie o to mi chodzi. Kamień, kamień, kamień.
Przynoszę smutne nowiny, Markusie.
Oj.
Bandyci blokują transport kamienia. Musisz sobie z tym poradzić. Zajmij teren i zbierz kamienie.
No jak widzicie, tak jak mówiłem.
Bandyci przechwycili wóz!
Niestety nie mamy wozu.
Aby zbierać kamień, potrzebujemy kamieniołomu. Kamieniołom znajduje się na terenie Westwood Curve. Proszę, wyślij mnie tam, mój panie.
Wyślę cię, wyślę.
Musimy chwilę poczekać. Szkoda, że nie mogę przyspieszać tutaj nic. Ale są fajne norki jakby dla tych lisów, czy dla kogoś tam. Widzę. Tu jest kamień, dość blisko. Będziemy musieli tego Markusa tu wysłać.
Natychmiast! Wedle życzenia!
Chodź, panie Markusie. Lordzie Markusie, przepraszam. Niebawem może będziesz margrabią, jak mi się uda.
Na twój rozkaz! Na twój rozkaz! Tak! Na twój rozkaz!
Okej, więc jesteś wysłany.
Aby uzyskać dostęp do kamieniołomu, musimy zająć to terytorium. Wybierz przycisk posterunek i umieść posterunek na tym terenie, aby go zająć.
Więc teraz zajmiemy. Mam nadzieję, że w tym filmiku uda mi się skończyć tę misję.
Robotnik budowlany przyjdzie z magazynu i zbuduje posterunek. Terytorium będzie nasze, gdy posterunek zostanie ukończony.
Dobrze.
Tak, mój panie!
A ja w tym czasie postaram się chatę drwala udoskonalić i myśliwego, żeby było mięsko. Aha. No jak widać, nie mogę tego jeszcze uczynić. W ogóle przydałoby mi się zbudowanie szlaczków takich, znaczy dróg. Bo niestety jeszcze nie mam możliwości budowy tego. Więc mam nadzieję, że niebawem ona będzie. Przepraszam, że tak jakiś czas piję, ale narracja podczas gry jest dość wyczerpująca. Wyczerpująca w sensie <laughs> sucho się człowiekowi robi. Poza tym są to moje pierwsze let's play, więc jest jakby taki mały stres.
Posterunek został wybudowany i teren jest nasz.
Okej.
Teraz możemy zbudować dwie chaty kamieniarza obok kamieniołomu, aby gromadzić kamienie.
Dobrze. Dobrze. Zaraz to uczynimy.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Zaraz to uczynimy, tylko potrzebujemy kamienia do tego, czyli przepraszam, drewno. Więc mamy teraz tak, pierwsza chata kamieniarza. Jak tak nas...
Możesz obracać budynki, zanim je umieścisz.
Właśnie. Przytrzymujemy Shift i kręcimy rolką myszy, dzięki czemu możemy obracać budynki w dowolną stronę, jaką chcemy. To jest bardzo przydatne, szczególnie jak budujemy dość ciasnej infrastrukturze miasta. Potrzebujemy do danej drogi mieć budynek.
Powinniśmy zbudować szlak, aby połączyć chatę kamieniarza z rynkiem.
O, w końcu jest ta opcja.
Wybierz przycisk szlaku, a następnie początek i koniec szlaku, który chcesz wybudować.
Właśnie o to mi chodziło w budowaniu szlaków, dzięki czemu przyspieszymy w ogóle wydobywanie drewna i innych surowców. Bo oni są zbyt wolno to następowało. Przez to się troszeczkę denerwowałem, że tyle to czasu zajmuje. Więc tak lekko budujemy to. Wiem, że to na razie nie jest estetycznie pięknie, ale teraz nie musimy dbać o miejsce. Mam go bardzo dużo, a misja jest bardzo prosta, więc Mam nadzieję, że to się uda. Rozbudujemy chaty myśliwych. O, niestety rzeźni nie możemy. O, i w końcu możemy przyspieszyć, co bardzo chciałem.
Doskonale! Chaty kamieniarza zostały zbudowane i kamieniarze zaczną gromadzić kamienie. Teraz, gdy masz więcej osadników, będziesz potrzebować większej ilości żywności.
Z powodu działalności bandytów nie mogę wysłać ubrań, których twoi osadnicy będą potrzebować. Młody Markusie, powinieneś wydać rozkaz budowy dwóch garbarni, aby twoi osadnicy sami mogli produkować skórzane ubrania.
Garbarnię musimy wybudować, więc musimy najpierw jeszcze rzeźnię ulepszymy i wybudujemy nową rzeźnię.
Mamy teraz wystarczającą ilość kamienia. Wybierz zamek i ulepsz go. Kiedy wydasz rozkaz, przybędą osadnicy i zajmą się robotą.
Więc teraz tak, ulepszamy zamek, budujemy drugą rzeźnię i wybudujemy jedną garbarnię. Przepraszam, ale nagrywam w nocy, więc
Zamek wygląda bardzo ładnie, wasza wysokość. Dobrze nam idzie.
cieszę się.
Bardzo dobrze. Nie zapomnij, że potrzebujemy więcej żywności dla naszych osadników, Markusie.
Dobrze.
Kiedy wyprodukujemy wystarczającą ilość ubrań, pomyślimy o mianowaniu cię margrabią Westholm.
Dobrze.
Możesz obracać kamerę, aby się rozejrzeć.
Cieszę się.
Wypróbuj tę opcję, a potem przełącz na domyślny widok kamery.
Kontrol. Przyciskamy, żeby takie coś wykonać. I oczywiście rolka myszy. Oj, już widzę, że dobiega nam koniec, więc postaram się to przyspieszyć. 7 minut nagrywam. No, niech on produkuje te ubrania i zima idzie, widzę. Czyli zaraz będzie śnieżek. Więc chciałbym to skończyć. Mam jeszcze 1,5 minuty. Nie chciałbym tworzyć kolejnej misji. No, proszę. Zrób to dość szybko. Na szczęście już podstawy przeszliśmy, więc kolejne let's play będą...
Wybacz moją śmiałość, panie, ale chciałem zauważyć, że zasłużyłem na nową godność.
A, przepraszam.
Dobra robota, Markusie. Osadnicy nie potrzebują na razie ubrań, ale będą ich chcieć, gdy zostaniesz margrabią Westholm.
Podziwiam twoją wielkoduszność, panie.
Gratulacje z uzyskania nowej godności, Markusie margrabio Westholm.
I mamy żołnierzy.
Część lojalnych oddziałów wróciła z patrolu, więc wyślę je do ciebie.
I teraz możemy zaatakować.
Bandyci atakują naszą osadę. Nigdy się nie poddamy!
Ci bandyci nie wiedzą, co robią. Nie mają szans wygrać z naszymi siłami.
Właśnie. I nam się uda pierwszą misję wykonać, jak i pokonamy.
Zabiliśmy ich. I
Obozy bandytów zostały zniszczone.
Rzecz jasna.
Teraz nie skrzywdzą już osadników i nie obrabują handlarzy.
zwycięstwo. Brawo.
Wyrazy pochwały, wasza wysokość. Stawiliśmy czoła temu wyzwaniu spokojnie, acz skutecznie.
Oczywiście otrzymałeś małą pomoc.
Oczywiście dziękuję wam pięknie za to. A wam dziękuję.
Pytanie brzmi, dlaczego te wozy przybyły tu aż z Czali bez straży? Co tam się dzieje?
Dziękuję za oglądanie. To był Kraver na kanale Kraver Gameplay. Proszę o subskrypcję, ewentualnie polubienie filmu i dodanie komentarzy. Dziękuję.